Perfumy, które na imprezach pod remizą podbiły niezliczoną liczbę serc. Paco Rabanne Invictus w nowej wersji Parfum. Moje pierwsze wrażenia. No czego ja się mogłem spodziewać? To samo popularne mainstreamowe DNA zapachowe, czy to w nowym Azzaro Jean Paul Gaultier, czy w Invictusie, podane trochę na inny sposób.
Nigdy się małpy nie nauczą.
Odświeżające, morskie, być może miętowe, nie jestem pewien, czy tam mięta jest w nutach, ale jest takie odświeżenie wibrujące w nosie, słodko-kremowe, no kolejne połączenie nut słodko-świeżych. Nowy Invictus na początku nie zachęca, bo pachnie jak co drugie perfumy na półce w Douglasie, ale po kilku minutach zaczyna coraz bardziej przypominać jednego z moich ulubionych, ale niestety wycofanych już Invictusów Legend. Morski, świeży, prosty, przyjemny zapach dla mas, podany w trochę taki gęstszy, bardziej kremowy sposób względem The Legend, czyli podobny zabieg, jaki zastosował Jean-Paul Gaultier względem klasycznego Le Beau, a Le Beau Le Parfum. Powiedziałbym, że nowy Parfum jest czymś pomiędzy Invictusem Legend a Invictusem Victory Elixir. Jest słodszy, bardziej kremowy od Legend, ale wciąż mniej słodki, bardziej morski od Elixira. Wydaje mi się, że będzie dobrze się sprzedawał, bo ludzie po prostu lubią to Invictusowe DNA. Personalnie wolałbym, żeby Paco Rabanne przywrócił do życia Flankera Legend albo Aqua, a nie klepał to samo słodko-kokosowe DNA z Le Beau. Ale skoro wychodzi tyle do siebie podobnych zapachów, no to musi to się dobrze sprzedawać, musi to się podobać ludziom, bo by w innym przypadku nie klepali aż takich ilości.